Pięciogwiazdkowy hotel Menaville znajduje się w Safadze, 55 km od Hurghady. To idealne miejsce na wakacyjny wypoczynek. Dzięki rozległym, egzotycznym ogrodom można zrelaksować się w cieniu pięknych egipskich roślin. Spacer po ogrodowych alejkach daje możliwość podziwiania egzotycznej flory. Pokoje są ładnie urządzone, w każdym znajdują się dwa łóżka, telewizor i telefon. Istnieje możliwość jednej dostawki. Z każdego pokoju jest wyjście na przestronny balkon lub taras, z którego rozciąga się widok na okolice. Również łazienki są ładnie urządzone i dobrze wyposażone. Hotel serwuje śniadania i obiadokolacje w formie bufetu. Za dodatkową opłatą można wykupić pakiet All Inclusive. Oferta żywieniowa jest bardzo bogata. Serwowane są tu potrawy europejskie, ale także specjały lokalnej kuchni. Warto sięgnąć po tutejsze, świeże owoce, które smakują zdecydowanie lepiej niż te kupowane w Polsce z importu.